Siemanko kochani, wczoraj byliśmy we Włocławku ze swoją panią, ja byłem ze swoją panią. Pojechaliśmy, bo mi się zachciało zapiekanki. A, także kochani, zapraszam was na film i e, jeżeli się podoba, zostawcie jakiegoś lajka, komentarza, nawet i suba. Także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Siemanko kochani, zalecieliśmy do Włocławka na kapil- Kapitulną czternaście. Wpaść na zapiekankę i mini rollo. Także do foodtrucka. Idziemy do pań tutaj na chwilę. Wzięliśmy sobie małe rollo. Tutaj macie cenę. No i zapiekankę klasyczną, dużą. Słuchajcie, zamówiliśmy sobie jedzenie z tej budki we Włocławku. Ja wziąłem sobie zapiekaneczkę dużą. Proszę bardzo, na kolankach, warunki polowe. <laughs> Jakby nie było, klasyczna z ketchupem i trochę pieprzu. A do tego małe rollo. Także konsumujemy. Małe rollo. O, powpadało mi. Dobra, kurczak. Hmm? Kurczak dobrze przyprawiony. A tu co na to?
Mm, dobry.
Zapiekanka wjeżdża. Chrupka. Nawalone tego wszystkiego. O. Bułka dobrze podpieczona. A ja lubię ser jak jest aż taki podpieczony bardziej, chrupiący. My to testujemy na dwa fronty, no nie? No to sól jest, pieprz jest, przyprawiona jest dobrze. O. Rollo jest ok. Mięso świeże. No i mają klientów, powiem wam, to jest foodtruck.